Super manifestacja. Materiał z kanału Swaruu Official, opublikowany 3 stycznia 2024 roku. Witam ponownie. Dziękuję, że po raz kolejny jesteście tutaj ze mną. Jestem Marie. Mam nadzieję, że wszyscy jesteście szczęśliwi i że dobrze się czujecie po obchodach Nowego Roku. Chociaż większość z Was, jeśli nie wszyscy, wie, że jest on utworzony sztucznie i jest jedynie świętem, które zostało społecznie uzgodnione i zaakceptowane. Prawdziwy Nowy Rok byłby czymś w rodzaju końca zimy i początku wiosny, ponieważ to właśnie wtedy odnawia się wszystko, co żyje. Jednak to też nie do końca tak, ponieważ na półkuli południowej nie dzieje się to w tym samym czasie, jako że nadejście wiosny nie jest wydarzeniem planetarnym. Zatem nie ma prawdziwego nowego roku innego niż Twoje urodziny. A ten jest nowym rokiem tylko dla Ciebie i tylko jako taki ma znaczenie. We wszystkich moich poprzednich filmach na temat prawa luster i manifestacji zawsze podkreślałam, że aby uzyskać to, czego chcesz, musisz być proaktywny, a nie tylko siedzieć i życzyć sobie tego, czego tak bardzo pragniesz. Oznacza to, że musisz się skupić i jasno wiedzieć, czego chcesz, a także pomyśleć o niezbędnych krokach, które musisz podjąć, aby wprowadzić to do swojej rzeczywistości, a potem faktycznie wykonać każdy z tych kroków. Następnie również wielokrotnie powtarzałam, że musisz być tym, czego pragniesz, a nie tylko tego pragnąć, ponieważ w tym drugim przypadku wszechświat da ci jedynie doświadczenie pragnienia tego, na czym ci zależy. Jak słusznie twierdzi wiele innych osób wypowiadających się na ten temat, musisz działać i myśleć tak, jakbyś już miał to, czego pragniesz. Pragnienie czegoś, koncentrowanie się na tym z dużą intensywnością, a następnie podejmowanie niezbędnych kroków w celu osiągnięcia tego, czego chcesz, brzmi logicznie i działa dla większości ludzi żyjących w twardych i powolnych gęstościach egzystencjalnych, które są definiowane doświadczaniem rzeczywistości poprzez pryzmat biologicznego ciała. Jest to system logiczny, który nadal uwzględnia i respektuje prawa fizyki oraz prawa przyczyny i skutku, jak je nazywają na Ziemi. Oznacza to, że to, czego pragniesz, nie może po prostu pojawić się przed tobą zgodnie z twoją wolą, jakby za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Musi istnieć proces, w którym to, czego pragniesz, jest budowane lub formowane, a następnie logiczny proces i działania niezbędne do tego, aby to coś znalazło się w twojej rzeczywistości.
Obserwując to, możemy zauważyć, że manifestacja na Ziemi i wszędzie indziej w świecie fizycznym może przebiegać jedynie zgodnie z logicznymi, a nawet możliwymi do naukowego udowodnienia krokami. Natomiast magia ograniczona jest tylko do science fiction. W świecie fizycznym musisz podjąć te logiczne kroki, aby cokolwiek, co chcesz zamanifestować, stało się twoją rzeczywistością. W przeciwnym razie będziesz tylko czekać i marzyć. I chociaż wszystko to jest prawdą dla większości ludzi, zwłaszcza dla ludzi na Ziemi, istnieje bardzo duże zastrzeżenie do tego, co właśnie przed chwilą powiedziałam, jako że niektórzy ludzie, zarówno tam, jak i gdzie indziej, są zdolni do super manifestacji. Oznacza to, że wydają się mieć niemal całkowitą kontrolę nad rzeczywistością i niemal natychmiast dostają to, czego pragną, omijając lub przeskakując prawie wszystkie logicznie niezbędne kroki, o których mówiłam powyżej. Na Ziemi jest wielu ludzi do tego zdolnych, jednak nie jesteśmy w stanie wiedzieć ilu, ponieważ częścią ich strategii manifestacji jest niemówienie o tym, nie dzielenie się swoimi planami, dopóki nie są gotowi. Jak wyjaśniałam w niedawnym filmie, nie dziel się swoimi planami, dziel się tylko rezultatami. Przykładem takiej osoby może być Helen Hadsell, która niedawno pojawiła się w reklamach Mindvalley na YouTube. Jestem pewna, że to widzieliście, ponieważ w minionym roku wszędzie było tego pełno. Trudno uwierzyć, że ktoś może mieć tak dużą moc manifestacji, że wszystko, czego zapragnie, staje się. Wydaje się, że jest to coś, co dzieje się jedynie w wyższych sferach egzystencjalnych, gdzie manifestacja jest znacznie prostsza lub łatwiejsza ze względu na lżejszą gęstość. Ale w tym materialnym świecie trudno jest postrzegać to jako coś prawdziwego. Jednak wielu ludzi jest całkowicie zdolnych do naginania rzeczywistości na swoją korzyść, kiedy tylko chcą. Osiągnęli takie mistrzostwo w swoich wibracjach, czyli w swoich myślach, że są całkowicie zgodni częstotliwościowo z tym, czego chcą i czego potrzebują. Jak już wyjaśniałam wcześniej, świat materialny jest tak naprawdę światem astralnym. Świat żywych jest niczym innym jak kolejną iluzją zaprojektowaną, aby dać duszom zestaw doświadczeń, które są definiowane przez percepcję i silną iluzję bycia ograniczonym. Ale to wszystko to tylko iluzja. Jak już wielokrotnie mówiłam, jedyną rzeczą, która cię ogranicza, jest przekonanie, że jesteś ograniczony.
Oznacza to, że nie trzeba żyć w wyższych gęstościach, aby móc natychmiast zamanifestować wszystko, czego chcesz i czego potrzebujesz. Jednak wielu ludzi tęskni za byciem w wyższych gęstościach, a nawet czuje się niekomfortowo, nosząc te ciężkie i niezgrabne biologiczne kombinezony, niezbędne do funkcjonowania w tak zwanej sferze materialnej, czyli w świecie żywych. I chociaż mówiłam, że musisz skupić się na tym, co chcesz zamanifestować i wiedzieć, czego chcesz z możliwie jak największą jasnością, a następnie być proaktywnym, pracując nad swoim celem, to teraz mogę Ci powiedzieć, że w tej grze życia istnieje również wyższy poziom. Gdy już zainicjujesz reakcję łańcuchową, którą opisałam w moim poprzednim filmie, gdzie usuwasz blokady i wszystko, co powstrzymuje Twój postęp, będziesz stawać się wykładniczo coraz lepszym i lepszym w koncentrowaniu się i w manipulowaniu matrixem świata żywych i dzięki temu będziesz stawać się kimś w rodzaju supermanifestatora. Jest dla mnie jasne, że pewna ilość osób inkarnowała się na Ziemi z pełną wiedzą o tym, kim i czym są, zachowując przy tym pełną pamięć nie tylko swoich poprzednich wcieleń, ale co ważniejsze, pamięć tego, co wydarzyło się między wcieleniami. Jest to pamięć tego, jak to jest być w wyższym astralu jako świetlista istota planująca zamanifestować się w ciele biologicznym w ramach krótkiego doświadczenia edukacyjnego lub jako przewodnik dla innych. Te nieliczne jednostki wyglądają jak ludzie lub jak jakikolwiek inny gatunek, zwierzęta lub nieludzkie istoty pozaziemskie. To wszystko jest tym samym. To są jedynie biologiczne kombinezony, dzięki którym dusze mogą funkcjonować i działać w świecie żywych. Ponieważ są świadomi tego, czym i kim naprawdę są, działają jako przewodnicy dla pozostałych dusz, które zdecydowały się mieć doświadczenie zapomnienia o tym, kim naprawdę są. Stają się więc świetlistymi latarniami wskazującymi innym drogę do domu, aby tamci mogli przestać kręcić się w kółko w wiecznym cyklu reinkarnacji, zawsze dążąc do rozwiązania przeszłej karmy, tak jakby to było to, co rzeczywiście ich zatrzymuje. To tylko ich idee o winie i o karmie, o których myślą, że muszą je spłacić, sprawiają, że wciąż i wciąż wracają, wcielenie po wcieleniu, szukając przebaczenia. Jednak w tym samym czasie kreują inne rzeczy, za które później znowu będą szukać przebaczenia, będąc ślepymi na fakt, że jedyne co muszą zrobić, to pozwolić temu wszystkiemu odejść, rozpuścić swoją tożsamość ego i otworzyć się na absolut, którym zawsze byli.
Szukają przebaczenia za to, co postrzegają jako złe uczynki, podczas gdy większość z nich popełnili jedynie według prawa ludzkiego, prawa sztucznego Matrixa, a nie według prawa wiecznego wszechświata. Aby uciec z cyklu reinkarnacji i uzyskać odpuszczenie i przebaczenie, muszą najpierw zdać sobie sprawę, że są jedynymi osobami, które mogą im przebaczyć, że tylko oni sami mogą sobie przebaczyć. Szukają przebaczenia na zewnątrz siebie, na przykład przebaczenia od Boga, od świętego lub od bóstwa, zawsze od czegoś lub od kogoś innego niż oni sami. Podczas gdy w rzeczywistości bóstwo, którego szukają, Bóg lub bogini, których błagają o miłosierdzie i rozgrzeszenie, o przebaczenie im grzechów, jest w nich samych. Są takim bóstwem, takim świętym i takim Bogiem lub boginią. Jako nieskończony fragment świadomości źródła są wszystkimi bóstwami, których potrzebują, ponieważ wszyscy ci bogowie i boginie z imionami zostali, przynajmniej w większości, wykreowani na ziemi jako egregory, zrodzeni z wyobraźni tych samych dusz, które później błagają o przebaczenie swoje własne kreacje. To samo dotyczy prawa luster i manifestowania wszystkiego, czego potrzebujesz. To nie wszechświat daje ci to, czego chcesz. Uświadom to sobie. To ty sam dajesz sobie to, czego pragniesz i potrzebujesz. To ty jesteś tym obdarzającym wszechświatem, do którego modli się tak wielu ludzi. Modląc się, proszę, daj mi, oddajesz na zewnątrz swoją boską moc i swój prawdziwy potencjał. To ty jesteś wszechświatem, który sam siebie zaopatruje, a jedyną rzeczą, która cię hamuje, są te wszystkie zestawy przekonań, które sprawiają, że popadasz w negatywne wzorce myślowe, takie jak nie mogę, to jest niemożliwe, nie pozwolą mi i tak dalej. Tylko ty pozwalasz na uwłaczającą ci dynamikę skierowaną przeciwko tobie, która ma miejsce obecnie w twoim życiu. Utknąłeś w niej z powodu czegoś zwanego poczuciem winy, ponieważ inni ludzie sprawili, że poczułeś się mało wartościowy. Jednak mimo to zdecydowałeś się słuchać tych innych ludzi. Zdecydowałeś się tkwić w tej dynamice rodzinnej lub jakiejkolwiek innej dynamice, która cię hamuje, pochodzącej z tego życia lub będącej rezultatem odziedziczonych złych nawyków i uwarunkowań, które możesz ciągnąć ze sobą ze swojej przeszłości lub poprzednich wcieleń.
To dlatego twój umysł i ciało są pełne uwarunkowań, które sprawiają, że codziennie powtarzasz ten sam program, te same czynności i reagujesz na te same wyzwalacze emocjonalne. To poczucie winy i wątpienie w siebie, ponieważ inni spowodowali, że wpadłeś w takie myślenie. Jednak pamiętaj, że ci inni są tylko odbiciem tego, kim jesteś ty. Jesteś bezcenną częścią świadomości źródła, dlatego jesteś wartościowy ponad wszelką miarę, więc nie toleruj już żadnych nadużyć wobec siebie. Usuń się ze wszystkich tych toksycznych dynamik, a staniesz się super manifestatorem. Opanuj siebie, opanuj to, czego chcesz i opanuj swoje emocje oraz wyzwalacze umysłu i ciała. A będziesz w swoim życiu skakał kwantowo do przodu z prędkością, w którą nie uwierzysz. Opanuj swój umysł i ciało. To jest klucz. I zawsze pamiętaj, że cokolwiek robisz i jakkolwiek się zachowujesz, odbija się to na tobie. Więc złe traktowanie innych ludzi wpłynie na ciebie 10 razy mocniej. Zatem, jak powiedziałam wcześniej, nie rań innych, tylko wycofaj się z tych toksycznych sytuacji. Ucieczka przed nimi nie jest tchórzostwem. Ona ochroni twoje wibracje i pozwoli ci skupić się na tym, czego pragniesz. Bronienie siebie jest również bardzo ważnym czynnikiem i nie jest rzeczą negatywną, gdy jesteś w takim stanie umysłu, że z całą jasnością wiesz, co jest złe, a co jest dobre. I osiągniesz w końcu taki punkt, gdzie nie będziesz już musiał się bronić przed kimkolwiek ani przed czymkolwiek, co wcześniej cię raniło, ponieważ nie będziesz już wibracyjnie pasował do żadnej z tych rzeczy. Będziesz wtedy postrzegał innych ludzi jedynie jako odbicie siebie samego, takiego, jakim byłeś na innych etapach swojego duchowego rozwoju. Nie będziesz już w stanie żywić jakiejkolwiek urazy do innych, ponieważ dojdziesz do punktu, w którym rozumiesz już, że nie ma tych innych i że nawet ci negatywni ludzie są tylko odbiciem twoich własnych negatywnych aspektów. Aspektów, które teraz już rozumiesz, akceptujesz i pracujesz nad ich poprawą, ponieważ taki jest właśnie sens bycia żywym, bezustanne doskonalenie się. Podkreślam, że musisz nauczyć się bronić przed swymi odbiciami, ale pamiętaj także, że wszystkie złe rzeczy, które oni mówią o tobie, szczegółowo opisują to, kim oni są, a nie to, kim ty jesteś. Ich słowa mówią wszystko o nich i nic o tobie. Bardziej rozszerzona istota może zrozumieć istotę mniej rozszerzoną, jednak ta mniej rozszerzona nie może zrozumieć istoty bardziej rozszerzonej lub tylko do punktu swojego własnego poziomu duchowego i świadomości.
Dziękuję za obejrzenie mojego filmu, polubienie i subskrypcję i mam nadzieję, że zobaczymy się tu następnym razem. Dbajcie o siebie i życzę Wam szczęśliwego początku nowego roku, pełnego osiągnięć i skoków kwantowych. Z wielką miłością, Wasza przyjaciółka Mari Swaruu. Tłumaczyła Agnieszka. Czytała Kasia. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.